Jeżeli już obejrzałeś nagranie na moim kanale o tym, jak spełnić najskrytsze marzenie z techniką doktora Joe Dispenzy, wybrałeś konkretne marzenie, opisałeś go tak, jak powinno być opisane, robisz praktyki, wizualizujesz, medytujesz, dziękujesz, jesteś w podniesionym nastroju i zastanawiasz się, czy faktycznie twoje marzenie już się realizuje, czy ono w ogóle się zrealizuje, czy to jest po prostu strata czasu. I dzisiaj będziemy rozmawiać o znakach Wszechświata, o to, w jaki sposób Wszechświat z nami się komunikuje i nam pokazuje, że tak, nasze marzenie już się realizuje. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ jeżeli nie będziemy umieli odczytać tych znaków i tej mowy Wszechświata do nas, to z czasem zaczniemy wątpić, z czasem przestaniemy wizualizować, przestaniemy medytować, dziękować, myśleć o tym naszym marzeniu, bo będziemy myśleli, że to jest strata czasu, to nie działa, moje marzenie się nie realizuje, ono się realizuje u kogo innego, ale u mnie to nie działa i po prostu będzie nam ta energia opadać, będziemy się gorzej czuli. A bardzo jest ważne, żeby ten podniesiony duch, tą energię, żeby to utrzymać, żeby zobaczyć i umieć odczytać, że o, widzę, to jest znak od Wszechświata, o, widzę, to on to mi chce powiedzieć, przekazać, że faktycznie jestem na dobrej drodze i jeszcze bardziej i jeszcze mocniej zaczynać pracować nad tym swoim marzeniem. I tak w jaki sposób Wszechświat z nami się komunikuje i pokazuje nam, że faktycznie nasze marzenie już jest w trakcie realizacji. Pierwsze to są znaki. I znaki mogą być różne, mogą być jak i pozytywne, tak i negatywne. Do negatywnych za chwilę dojdziemy. Natomiast jeżeli możemy o miłości, to mogą być pary, które widzimy naokoło, trzymające się za ręce, przytulające się, całujące się. To może być nasza znajoma, która całe życie była sama, a nagle mówi, że dostała propozycję, wychodzi za mąż. Może to być również znakiem ktoś z dalekiej rodziny, który zaprasza nas na wesela. Czyli widzimy, że wszędzie naokoło nas jest miłość. I to jest ogromny głośny znak od Wszechświata, że jesteś na wibracjach miłości. Usłyszałem to, co do mnie mówisz, usłyszałem to, co prosisz i proszę bardzo, tu jest miłość, jej jest bardzo dużo i jeżeli nie będziesz cieszyć się od tego, nieważne, że to jest u kogoś innego, że na chwilę obecną jesteś sam, czy jesteś sama i bardzo potrzebujesz tej miłości, ale widzisz ją naokoło, to dla ciebie jest ogromny znak, że tej miłości jest bardzo dużo, że Wszechświat jest obfity i ta miłość za chwilę również pojawi się w twoim życiu. Drugim znakiem, na przykład jeżeli zażyczyłeś sobie pieniędzy, czy zażyczyłeś sobie zdrowia, to możesz zauważyć, że albo małym takim znakiem może być nawet znalezienie pieniędzy, może być podwyżka, może być podwyżka u kogoś innego, może być ktoś inny wygrał na loterii. Możesz na przykład widzieć również znaki w formie symboli. Możesz widzieć, jeżeli to jest miłość, możesz widzieć serduszka, możesz widzieć jakichś przytulających się, całujących się osób. Jeżeli to symbol pieniędzy, no to możesz widzieć, że ktoś wygrał totolotka, że widzisz na przykład jakieś takie pozytywne przesłania związane z pieniędzmi, które do ciebie docierają, że ojej, widzę, że Wszechświat odpowiada mi na moje marzenia. I to jest tutaj tak istotne, żeby potrafić przełamać się i potrafić cieszyć się z radości innych osób. Wiem, że to jest bardzo ciężkie, bo jeżeli czegoś bardzo chcę i tego nie dostaję już od lat i widzę, że wszyscy naokoło to mają, a ja tego nie mam, to naprawdę jest ogromnie ciężko zacząć tak od serca się cieszyć i być wdzięcznym i rozumieć, że za chwilę też to będę miała. I jeżeli nie dziękować od serca, jeżeli nie cieszyć się od serca, że ojej, widzę faktycznie moje życzenie, moje marzenie za chwilę się spełni, tylko tak, bo Iwanka powiedziała, dobre, to zauważyłam ten znak, no to będę teraz dziękować, ale to robić z taką złością, z takimi spiętymi pięściami, no to marzenie po prostu tylko i wyłącznie się odsunie w czasie. Znaki również bywają negatywne. Na przykład, jeżeli przychodzi znajoma, waszym życzeniem było życzenie miłości, marzenia spotkać drugą połówkę i przychodzi znajoma i mówi, że się rozstała z mężem, czy się rozstała z partnerem, albo gdzieś widzicie kłócące się osoby, no to jest dla Was również negatywny znak od Wszechświata i na niego w pierwszej kolejności trzeba zwrócić uwagę, bo to znaczy, że coś z Waszym marzeniem jest nie tak. Albo ono było nieekologicznie sformułowane, albo jesteście jeszcze niegotowi, żeby spełnić to marzenie, żeby go zrealizować. I tutaj warto popatrzeć, jakie mam przekonania. Tutaj <laughs> kiedy przekierowuję Was do nagrania o tym, jak zmienić swoje przekonania, żeby zobaczyć, co jest z moimi przekonaniami nie tak, czemu ja jeszcze nie jestem gotowa, czy nie jestem gotowy, żeby to marzenia dostać. Drugą wskazówką od Wszechświata to są podpowiedzi. I podpowiedzi tutaj będą różne. I w postaci książek, i w postaci filmów, i w postaci spotkanej osoby, która może Wam coś powiedzieć, na coś Was nakierować. Powiem na swoim przykładzie, jak miałam taki troszeczkę zwątpienia, w którą stronę mam iść, czy mam rozwijać się w tym kierunku, czy mam rozwijać się w drugim kierunku. I odpaliłam, przeglądałam w tej chwili YouTube'a, jest taki znany jeden rosyjski coach, którego od dłuższego czasu obserwuję i podziwiam tą osobę. I to był po prostu taki tytuł, taki zrób ogromny krok do przodu. Jak zobaczyłam ten tytuł, bo od dłuższego czasu już go nie oglądałam, to stwierdziłam, to jest chyba odpowiedź dla mnie. Kliknęłam i tam była faktycznie odpowiedź dla mnie. Filmik był na 2 minuty, ale ja usłyszałam odpowiedź na pytania, które zadałam. I wtedy warto być otwartym, warto słuchać, bo jeżeli masz swoje marzenie, jeżeli zażyczyłeś coś sobie, otworzyłeś się na wszechświat, to oczekuj od wszechświata podpowiedzi, podpowiedzi w postaci, tak jak powiedziałam, książek, w postaci ktoś coś powiedział, od kogoś coś gdzieś usłyszałaś i wykorzystaj to od razu, natychmiast, nie zwlekając. Tak jak usłyszałam w tym filmiku, to było bardzo dziwne, bo to było bardzo późna pora w nocy, ale stwierdziłam, tak, robię ten krok do przodu, wiem, co teraz w tej chwili mam robić. Trzecią podpowiedzią od wszechświata jest wewnętrzna radość, wewnętrzny spokój. Czujecie w środku, że moje marzenie się spełnia. I bardzo tutaj jest ważne, żeby tą radość zobaczyć, żeby ją zaakceptować, żeby zacząć za nią dziękować i troszeczkę się pocieszyć, pozwolić sobie na to, że okej, ja czuję się spełniona, ja czuję się radosna, ja wiem, że za chwilę moje marzenie się spełni i wtedy zacząć dziękować, żeby tą radość, nie wiem, może to troszeczkę dziwnie zabrzmi, może zabrzmi zabobonnie, żeby tą radość nie zapeszyć, żeby nie zacząć się cieszyć, jeszcze nic się nie wydarzyło, a ja już się cieszę na maksa, bo czuję tą radość w środku.
Tak, mówię, żeby się troszeczkę pocieszyć, żeby to docenić, żeby to zauważyć, ale zacząć od razu dziękować. Skupić swoją uwagę na pogłębieniu tej miłości wokół siebie, na pogłębieniu tej wdzięczności, żeby jak najszybciej znowu przejść do tego swojego marzenia. I czwartą bardzo fajną podpowiedzią to są sny. Istotne tutaj jest to, żeby wieczorem, jak kładziesz się spać, no to obowiązkowo wziąć obok siebie długopis, kartkę papieru, żeby rano, tuż po przebudzeniu od razu ten sen zapisać. Jeżeli on oczywiście był przyjemny, jeżeli on tłumaczył Ci o tym, że faktycznie Twoje marzenie już się spełnia, co na przykład w tym śnie możesz dowiedzieć się, co masz zrobić, jaki to ma być następny krok, albo gdzie pójść, gdzie pojechać, co zobaczyć. Ale również jeżeli, tak jak już mówiliśmy o tych znakach negatywnych, jeżeli w tym śnie coś się działo nie tak, to również to zapisać i zacząć analizować, czy faktycznie jestem na dobrej drodze, czy faktycznie to moje marzenie się spełnia. Znaków jest bardzo dużo. Cały czas jak zaczęłam pracować nad świadomością, nad samoświadomością, nad energią, nad marzeniami, otworzyłam się na te znaki, to te znaki widzę non-stop. Dla kogoś również znakami może być synchroniczność cyfr, czyli na przykład ktoś widzi na godzinę 11:11 albo na przykład rejestrację auta 12:12, czy słyszy jakieś cyferki, albo cyferki, które cały czas gdzieś tę osobę prześladują, <laughs> tak można powiedzieć, to również jest znak od wszechświata, że tak, to co w tej chwili myślałeś, to w którym kierunku idziesz, to jest dobry kierunek. Skupiajcie na tym uwagę, starajcie się jak najwięcej tego wychwycić i w momencie, kiedy to zobaczycie, to jest tutaj po prostu istotne, to jest kluczowe, żeby na chwilę się zatrzymać, zamknąć oczy i powiedzieć dziękuję, tak, widzę, słyszę, rozumiem, co do mnie mówisz, poproszę o więcej. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jakie znaki Wam się przytrafiają, czy wierzycie w ogóle w te znaki, czy widzicie te znaki. Jeżeli tych znaków nie widzicie, to też jest bardzo ważne, żeby nie złościć się na siebie, żeby się nie frustrować i nie zmuszać siebie do wynajdywania tych znaków na siłę, bo to jest tak troszeczkę jak z takim motylkiem, który jeżeli na niego nie patrzysz, on usiądzie ci na ramię, ale jeżeli próbujesz go złapać, on od ciebie ucieka. Tutaj jest istotne, żeby wyluzować, mówiąc to po prostu, żeby być otwartym, żeby żyć w miłości, żyć w radości, żeby nie stresować siebie, nie stresować swojego ciała, bo wszystko, co jest związane z marzeniami, wszystko, co jest związane z energią, to jest odpowiednik miłości, odpowiednik lekkości, odpowiednik radości. Ale jeżeli na siłę próbujesz znaleźć znaki, jeżeli na siłę starasz się zrozumieć, czy to był znak pozytywny czy negatywny i zaczynasz siebie stresować, zaczynasz frustrować się, bo ci nie wychodzi, bo to nie jest ten znak, którego oczekiwałeś, albo ja dzisiaj mówię, że mam mnóstwo znaków, a ty na chwilę obecną nie masz w swoim życiu żadnego znaku, to ważne, żebyś się nie smucił, nie smuciła, żebyś po prostu skupiła się na tu i teraz, jeszcze raz skupiła się na swoim marzeniu, żebyś wróciła do medytacji, żebyś wróciła do tego, jak odpowiednio zacząć dzień od wdzięczności, od medytacji, od modlitwy, od radości, żebyś pamiętała o tym, że twoje marzenie już się realizuje, bo wszechświat po prostu tak działa.